Objawienie Jana, rozdział 22.
I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Na środku ulicy jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące 12 razy, wydające co miesiąc swój owoc, a liście drzewa służą do uzdrawiania narodów.
W dalszym ciągu Jana po Jerozolimie przyszłości oprowadza ten anioł, który ją dla niego mierzył. Pokazuje mu rzekę wody życia wypływającą z tronu Boga i Jezusa i drzewo życia rodzące co miesiąc owoce. Ludzie nie będą nieśmiertelni i niezniszczalni sami z siebie w tym nowym świecie, ale będzie to im dane przez Boga. To Bóg będzie dawał im tą wodę życia i owoce życia.
I nie będzie już nic przeklętego, będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy Jego służyć Mu będą i oglądać będą Jego oblicze, a imię Jego będzie na ich czołach.
Szatan zawsze podrabia Boga. Kiedy oznaczył na czołach swoich czcicieli, zrobił to, co Bóg potem zrobi z tymi, którzy mu wierzą i którzy zostaną zbawieni.
I nocy już nie będzie, i nie będą już potrzebowali światła lampy ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie im świecił i panować będą na wieki wieków.
Jezus mówił, kiedy był na ziemi, że jest światłością świata. W tym nowym świecie będzie to spełnione dosłownie.
I rzekł do mnie: te słowa są pewne i prawdziwe, a Pan, Bóg duchów proroków, posłał anioła swego, aby ukazać sługom swoim, co musi się wkrótce stać. I oto przyjdę wkrótce. Błogosławiony, który strzeże słów proroctwa tej księgi.
Jeszcze jedno zapewnienie, że to proroctwo opisane w Apokalipsie wypełni się, że Bóg jest wiarygodny i dotrzyma słowa i że stanie się to wkrótce, a ten, kto strzeże słów tej księgi, czyli rozważa je, pamięta i wykonuje, będzie szczęśliwy.
A ja, Jan, słyszałem i widziałem to, a gdy to usłyszałem i ujrzałem, upadłem do nóg anioła, który mi to pokazywał, aby mu oddać pokłon. I rzecze do mnie: Nie czyń tego. Jestem współsługą Twoim i braci Twoich, proroków i tych, którzy strzegą słów księgi tej. Bogu oddaj pokłon.
Kolejny raz Jan próbuje oddać cześć aniołowi i kolejny raz zostaje powstrzymany. Anioł nie uważa się za kogoś lepszego od tych, którzy wierzą w Jezusa.
I rzecze do mnie: nie pieczętuj słów proroctwa tej księgi, albowiem czas bliski jest.
Kiedy Daniel doświadczał swojej wizji, Bóg kazał mu ją zapieczętować. Była ona niejasna, trudno było zrozumieć, o co w niej chodzi. Apokalipsa ma być zrozumiała, ma być jasna dla tych, którzy ją czytają.
Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość, a kto brudny, niech nadal się brudzi. Lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech nadal się uświęca.
W tym czasie poprzedzającym ostateczne rozstrzygnięcie będzie następowało rozwarstwienie wśród ludzi. Będą tacy, którzy całkowicie odrzucą Boga i będą się pogrążać w nieprawości, i będą tacy, którzy będą wierzyć Bogu i będą się uświęcać.
Oto przyjdę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną, by oddać każdemu według jego uczynku. Ja jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec.
Bóg zapowiada, że przyjdzie wkrótce. Od zapisania tych słów minęło już prawie 2000 lat, ale każdy, kto będzie żył tak, jakby Bóg miał wkrótce przyjść, nie będzie potem narzekał, że swoje życie zmarnował.
Błogosławieni, którzy piorą swoje szaty, aby mieli prawo do drzewa żywota i mogli wejść przez bramy do miasta. Na zewnątrz są psy i czarownicy, i wszetecznicy, i zabójcy, i bałwochwalcy, i wszyscy, którzy miłują kłamstwo i czynią je.
Jan nazywa szczęśliwymi tych, którzy piorą swoje szaty, którzy wiedzą, że potrzebują oczyszczenia i szukają sposobu, żeby się oczyścić, bo będą mogli wejść do tego miasta. Ci, którzy umiłowali zło, pozostaną na zewnątrz.
Ja, Jezus, wysłałem anioła mego, by poświadczył wam to w zborach. Jam jest korzeń i ród Dawidowy, gwiazda jasna poranna.
Tutaj sam Jezus mówi, że wysłał swojego posłańca, czyli Jana, żeby poświadczył, że taki jest jego zamiar i ten zamiar zostanie wykonany.
A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A ten, kto słyszy, niech powie: przyjdź.
A ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota.
Oblubienica to Kościół. Jeżeli jest kierowana przez Ducha, to będzie mówić przyjdź, będzie chcieć, żeby Jezus już przyszedł i położył kres temu światu, który istnieje. A każdy, kto chce mieć życie wieczne, może je otrzymać za darmo.
Co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. A jeżeli ktoś ujmie coś ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z działu jego, z drzewa żywota i ze świętego miasta opisanych w tej księdze.
Każdy, kto zmieni coś w tej księdze, będzie traktowany przez Boga jak wróg i zostanie bardzo ciężko ukarany.
Mówi ten, który świadczy o tym. Tak, przyjdę wkrótce. Amen, przyjdź, Panie Jezu. Łaska Pana Jezusa niech będzie z wszystkimi. Amen.
To są ostatnie słowa Księgi Apokalipsy i ostatnie słowa Pisma Świętego. Ten wyraz tęsknoty za Jezusem, za tym, żeby przyszedł.
A Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. A Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. A Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen.